WOPR obchodzi sześćdziesiątkę. To kopa, a więc taki wiek, w którym warto podsumować, co za nami i zaplanować, co przed nami. sześćdziesiąt lat obecności Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w naszym województwie to sześćdziesiąt lat bezpiecznego korzystania z akwenów wodnych. Ale nie tylko. To również pomoc, na którą wszyscy możemy liczyć wtedy, kiedy ona jest potrzebna. Kiedy jak czasami grom z jasnego nieba spada na nas kataklizm, chociażby teraz, kiedy w Ukrainie mamy wojnę. To nie kto inny, tylko woprowcy organizują transport, nie pytają, ile to kosztuje i zawożą w najbardziej niebezpieczne miejsce dziś w Europie pomoc, na którą czekają potrzebujący. WOPR to w końcu ochrona środowiska, to obcowanie z naturą, które jest niezbędne do prawidłowego rozwoju społeczeństwa. O ileż bezpieczniej czujemy się na jeziorach, na naszych rzekach, kiedy wiemy, że w pobliżu są ratownicy. Nie szczędziliśmy z tego właśnie powodu, z tych powodów grosza, aby WOPR mógł się w naszym województwie rozwijać. Naprawdę jako marszałek jestem zaszczycony, iż mogliśmy pomóc. Wyremontowany został ośrodek szkoleniowy w Borównie, właściwie siedziba Mekka wojewódzkiego WOPR-u. Służy nie tylko zresztą ratownikom, ale przecież tysiącom bydgoszczan i nie tylko, którzy bezpiecznie w tym miejscu nad jeziorem spędzają swój wolny czas. Za to pieniądze, które przeznaczaliśmy nie tylko na zakup sprzętu, ale, czy, czy remont ośrodka, ale również, jak wiemy, na szkolenia. Przeszło trzy miliony złotych w ramach F S U przeznaczyliśmy, a WOPR wiedział, jak wykorzystać, aby wyszkolić nowych ratowników. Młodzież, która garnie się, aby być ratownikiem, musi mieć zabezpieczony profesjonalny staż, profesjonalne szkolenia. I właśnie to robią dorośli, to robią doświadczeni ratownicy. Wiedzą, że po nich musi przyjść kolejne pokolenie, które przejmie pałeczkę. I tej właśnie kontynuacji na waszą sześćdziesiątkę sobie i WOPR-owi życzę, aby nigdy nie zabrakło w przyszłości, w kolejnych sześćdziesięciu i stu latach tych, którzy chcą, tak jak wy dotąd, nieść pomoc drugiemu człowiekowi. Bardzo wam za to dziękuję w imieniu własnym, ale dwóch milionów mieszkańców naszego województwa przede wszystkim.